Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak grać na rosyjskich serwerach gry w grę Warface. Więc tak, zaczynajmy. Wchodzimy w ten oto tutaj link, będzie podany w opisie. Po wczytaniu się strony klikamy tutaj. Załadujemy. Wpisujemy tutaj adres e-mail. Jest tutaj błędny, więc tak. Tutaj wpisujemy nasze hasło. Jeżeli ktoś będzie chciał to konto, to cały czas naciskałem P. Tutaj wpisujemy nick. I tutaj przypisujemy ten kod. Tutaj jest zajęty. Też jest zajęty. Jeszcze wpisujemy kod z obrazka. Aby pobrać, najpierw sprawdźmy wymagania gry i kliknijmy tutaj. Pobieramy Warface Loader Exe i uruchamiamy plik. Poczekamy, ja tutaj mam już ten pliczek. Uruchamiamy plik.